Kiedyś myślałem, że zmienię świat. Wiesz, to podekscytowanie, kiedy odkrywasz coś nowego, cieszysz się tym, chcesz się tym podzielić, bo to genialne, masz ten entuzjazm, a potem okazuje się, że to może jest genialne, ale tylko dla ciebie, bo ludzie nie rozumieją albo nie są gotowi, zajęci swoją codziennością i tak dalej. I to też jeden z powodów, że zacząłem wyrażać się przez nagrania medytacyjne, bo one po prostu trafiają do tych, z którymi rezonują i w najlepszym dla nich czasie. Jeśli słuchasz tego wideo, to myślisz, że to przypadek? Ja nazywam się Paweł Stań i zaczynam od nowa na YouTubie na kanale Świadomością przez Życie z godzinną medytacją Ukojenie duszy. Jeżeli coś między nami zaiskrzyło, to dodaj Świadomością przez Życie do ulubionych i podaj dalej swoim bliskim i znajomym. Cudowności dla Ciebie.